Druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, a tu jest mój zadek. Lubię miodek, kocham miodek, podbieram go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, a czasami rurką.
A teraz grubymi głosami.
Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, a tu jest mój zadek. Lubię miodek, kocham miodek, podbieram go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, a czasami rurką.
A teraz bardzo szybko.
Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, a tu jest mój zadek. Lubię miodek, kocham miodek, podbieram go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, a czasami rurką.
Brawo!